Sprawy wymsknęły się spod kontroli, ponieważ na serwerze grasuje wielki spike, co jest trochę niebezpieczne, ponieważ skubany ma ogromną armatę, która strzela ziemniakami. Jak to się stało, że na naszej ferajnie znajduje się taki wielki zadymiarz? Jak chcesz się przekonać, po prostu zobacz poprzednie odcinki. Żeby nie przegapić przyszłych, subskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę. A ja poproszę Ufoczka, by zaprowadził nas do bazy Spike'a, którą rzekomo odkrył. Ufoczku, przede wszystkim o co chodzi? Czemu ten Spike, który był jeszcze kilka odcinków temu malutki, słodziutki, trochę wkurzający, niebezpieczny, stał się wielkim gigantem, który grasuje za domem Doknesa? O co chodzi?
No wiesz, ja myślałem, że to będzie mój kolega, więc da- zacząłem mu dawać kaktusy i go karmiłem, karmiłem i on rosnął, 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 rosnął i taki ogromny się stworzył.
Kolega. I co?
Ale patrz, mam taki tutaj róg i jak, i jak wdmuchnę w niego, to ten Spike tu przyjdzie.
Czy co jest grane? Co to za róg?
Mogę zawołać go?
To czekaj, Ufoczku! Nie, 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 nic takiego nie rób. Jeżeli mamy sprawić, żeby ten Spike nas przyszedł i nas zaprowadził do swojej bazy, bo ty mówisz, że ma jakąś bazę, tak?
Tak, ogromną. Nie wiem, jak to zrobił, ale ma bazę ogromną.
Uuu. Okej. To jeżeli chcemy iść na taką ekspedycję, to najpierw, Ufoczku, musimy się przygotować. Chodź ze mną. Tutaj mam już dla nas mikstury niewidzialności. Proszę bardzo, to jest jedna dla ciebie, druga dla mnie.
Podaj, podaj.
Musimy być pewni, że nas on nie zauważy, bo coś czuję, że może mu się to trochę nie podobać, że jakaś dwójka gagatków grasuje mu po jego bazie.
Baza jest na pustyni. Może się przyda, nie wiem, trochę wody albo coś i wielbłąd może jakiś.
Wody. O, czekaj, czekaj, no wielbłąda żadnego nie mam, ale masz rację. Woda nam się może przydać, jeżeli jesteśmy na pustyni, więc wezmę teraz te wiaderka, zaczerpię wody i za chwilę, Ufoczku, możemy przywołać tego Spajka i go przechytrzyć, żeby nas skubany zaprowadził prosto do swoich wrót.
Ja tam jeszcze widziałem koty egipskie, rozumiesz to?
Koty egipskie. Nie, nie rozumiem tego, ale za chwilę może dowiem się, o czym mówisz, kiedy zobaczę to na własne oczy. To dajesz, Ufoczku, chyba jesteśmy gotowi, żeby przywołać tego drania.
To... c-
Rzucę na miksturę niewidzialności, jesteśmy niewidzialni, a jak zadniesz wróg, to rozumiem, że on tu przyjdzie.
Dobra.
Okej, to dajesz.
Już? Ro- robisz to już, dobra?
Gdzie ty jesteś? O, widzę cię, no.
O!
<gasps> Nie musiałeś chyba dmuchać mikrofon, ale...
I, i?
O, faktycznie, obudził się, idzie, idzie w naszą stronę, on ma podwójną armatę, o nie, to wygląda strasznie. Okej, chyba nas nie widzi, nie atakuje nas, to jest dobry znak, ale co?
Ale... Ale on ma dziwne oczy. Widzisz, jaki kaktus przez niego powstał.
Ma dziwne oczy, ale Ufoczku, jakby czemu ty go karmiłeś? Ja wiem, że jesteś fanem Brawl Stars, ale jeżeli on cię atakuje, to mogłeś go nie karmić. On jest większy niż moja marchewa, którą nie powiem, kto zepsuł. Kto oglądał odcinek wczorajszy, ten wie. Nie musimy tego wspominać.
Ale chwila, chwila, widzowie.
Co? Co?
Czy on ma sukienkę fioletową, czy co to jest?
Nie no, Ufoczku, to jest chyba plecak, ale nie jestem pewny. Nie jestem pewny, co to jest. Aż tak wkręcony w Brawla nie jestem. Okej, on się rozgląda, nie widzi nas, zastanawia się, kto go przyzwał.
Może to jest pani Spajkowa i szuka na przykład męża jakiegoś.
Nie wiem, ufoczku, ty jesteś zielony, może wy mogliście się jakoś dogadać. W sumie, czekaj, ufoczku, przecież to jest twoje dziecko! To wyszło z twojego jaja, ty nie wiesz o tym?
Co? Ale dziwne, to może...
Tak, to wyszło z twojego jaja. O, o, gdzieś idzie, gdzieś idzie, dobra, śledźmy go, śledźmy go i po prostu idźmy za nim tak, żeby się nie zorientował. Chociaż mówiłeś, że wiesz, gdzie to jest, więc w sumie mogliśmy po prostu tam pójść, ale no dobra.
No gdzieś tam niby tam, ale patrz. On niby chodzi, ale nogi mu nie chodzą.
Tak, co? No?
To jest mega dziwne.
Nie wiem, jest to podejrzane.
Mogę iść na koniu?
Nie, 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 ufoczku, on będzie widział, że chodzić po tym ośle. On strzelał, przecież on jeszcze niedawno strzelał do wszystkiego, co się rusza.
Aha.
Nie wiadomo, co on ma w tej głowie swojej kaktusianej.
Okej, ale on jest wolny. Ciekawe, co ma w głowie.
Wolny? Ja go nie mogę dogonić! A ty mówisz, że jest wolny, to ja nie wiem, jaki ty tempem biegasz, ufok. No i jest ta pustynia, ufoczku, to jest tutaj, mówisz, tak?
Tak, to jest tam, patrz, on idzie chyba w kierunku swojego miasta.
Aha. Okej. Miasta, czekaj, o co chodzi? On ma swoje miasto? Dobra, to się zaczyna robić dziwne, ale ej, ufoczku, to nie jest miasto, to jest zwykła wioska minecraftowa.
No tak. Jak wioska?
Zobacz, przecież to jest świątynia, takie rzeczy normalnie się pojawiają w Minecrafcie. Ej, dobra, nie, okej, chwila.
Patrz.
Takie rzeczy nie są zwykle w Minecrafcie, miałaś rację, ufok. To jest ogromny spike.
Tu jakiś faraon chodzi. Faraon jakiś tu chodzi.
Jaki faraon? O czym ty mówisz? Gdzie ty jesteś, ufok?
No faraonowie tutaj.
Zgubiłem cię, czekaj, spotkajmy się może...
E, ja się widzę.
Ty mnie widzisz, to weź to nie podejść, o co chodzi?
O, tutaj jesteś, tu, tu, patrz za siebie, tu, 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 tutaj, o, jestem koło ciebie, nie idź, wracaj, wracaj, tu.
Gdzie? Gdzie? No, no, no. A, tutaj, jaki faraon?
Tu jestem.
Nie, to są osadnicy! To są osadnicy!
No tam. Osadnicy? Hmm, dziwne, ale wiesz co, oni są bardzo dziwni, ponieważ oni hodują koty egipskie, to jest normalne?
Chodzą koty. No, nie wiem, czy to jest normalne. No, jeżeli lubią, to czemu nie? Ej, co on robi? Czemu on tymi wielkimi ziemniakami? Czy on strzela do tych osadników? On zbudował wielką bazę, bo to jest, mówisz, baza, tak? Tam da się wejść do środka?
No tak, ja, ja jeszcze tam nie byłem w środku, ale coś tam musi być, jakieś może wnętrzności, coś tam może w środku jest.
Nie wiem, nie wiem, ale możemy tu się dostać. No wygląda jak jakaś baza. I on strzela do tych osadników, którzy mieszkają pod jego domem i chyba nawet rozwala im domy. Przecież to jest rozwalona chata. Dobra, to wygląda strasznie niepokojąco, ale jak tutaj wejść? Ej, ufoczku, mi się kończy mikstura niewidzialności.
Masz jakiś pomysł?
Musimy przemyśleć to coraz jakoś szybko.
Ej, coś tu widzę, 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 mam wejście.
Co, co, co widzisz? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Chodź tu, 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 ej, wracaj, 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 tu jestem, patrz, tutaj.
No, no, no. Oj, jesteś widzialny, ufoczku! On nas zaraz zauważy.
Tu.
Tutaj, ale ja przecież jestem za duży.
Jak widzialny?
Ej, ej, bo mi się tutaj skończyła mikstura. Ja jestem, ufoczku, widzialny.
O nie!
O nie, on mnie widzi!
Ej, on idzie w naszą stronę, chodź tu, chodź tu.
On mnie widzi, a stówę celuje we mnie. Dobra, okej, okej, dobra, kopię.
Szybko, chodź tu.
Dobra, jestem, jestem w środku. Zamuruję tutaj, zamuruję tutaj, żeby on nas nie dostał.
Dawaj do góry. Dawaj. O nie.
I idziemy, ej, faktycznie, tutaj coś jest w środku, tu jest T N T.
Patrz.
O nie!
Co to jest?
To jest bardzo niebezpieczne. Zbieramy to T N T, Ufok. Zbieraj to, bo jak on to wysadzi...
A te drzwi?
Ja nie wiem, czy to nie jest pułapka, Ufok. To może być pułapka na nas.
Pułapka?
Aha.
Ej, a może te drzwi do czegoś prowadzą?
Bardzo dużo drzwi. Nie, Ufoku, te drzwi to jest jakaś chyba dekoracja.
Tu jest dużo drzwi.
Bardzo dziwna dekoracja, bo nie za ładna, ale jednak tutaj do niczego to nie służy.
Ale przecież w Narni, w Narni dał, były drzwi. W Narni były drzwi przecież.
No w Narni tak, ale to chyba nie jest Narnia. Ej, co jest grane? On tutaj zrobił jakieś całkiem fajne dekoracje, wiszące drabinki.
Co to jest?
Ej, ja nie wierzę, że on to sam zbudował.
Ej!
Ktoś musiał mu pomóc. Co? No tu jest złoto.
To może złoto weźmiemy?
No jasne, ej, weźmy sobie złoto. W sumie, ej, nie wiem, po co mi jest złoto. Może węgiel się przyda, żebyśmy zrobili sobie pochodnie, bo nie wiadomo, czy tutaj wszędzie nie będzie oświetlone. O, mam pochodnie. Co to jest grane? Jakaś kolejka nawet. Co tutaj jest grane?
Ale nie ma pociągu, to jest mega dziwne.
No nie ma pociągu. Zresztą ja nie wiem, czy to gdzieś prowadzi. Czekaj, sprawdzę. Dokąd ta kolejka prowadzi? Tam do środka. Teoretycznie można spróbować wjechać, ale nie! To jest ślepy zaułek, to są jakieś pułapki. Dobra, Ufok, to mnie trochę niepokoi. Jakieś dekoracje?
A tam u góry co jest?
No nie wiem, chodź, chodź, idziemy, bo teraz jesteśmy w nodze Spajka chyba.
Dawaj do góry pójdziemy.
To ciekawe, co będzie w głowie. Hmm.
Właśnie, mózg. To ma mózg w ogóle?
Bardzo dziwne, no nie wiem, ale czekaj, jakaś skrzynka, yo! Te skrzynki są pełne kaktusów! On tutaj ma całe staki kaktusów, Ufok. Zobacz, ile tego jest. Cała masa. Po prostu stak za stakiem, za stakiem.
O nie!
Dobra, nie mam pytań. A tutaj co jest grane?
Jakieś piece. A co to jest? Co to jest? Co to jest?
No, to są chyba donice z kaktusami i mi to wygląda na kaktusiane, kaktusiane zbroje.
O! Ty!
Masz to, yo!
Patrz!
Pasuje na ciebie!
Co myślisz?
No myślę, że fituje dobrze do ciebie.
Jest git?
Zielona zbroja, zielony ufok.
Ale fajne.
Ej, ja też to chcę przymierzyć. Prawdziwa zbroja z kaktusa.
Ja idę do góry.
I czekaj, ufok, ona ma jakąś moc. Tu jest napisane, że jeżeli ktoś mnie zaatakuje i mam tą zbroję, to wtedy obrywa.
Jaką moc?
Weź, ufok, weź mnie walnij, gdzie ty jesteś?
Oj, do góry poszedłem na schody. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, czekaj, chodź wróć, chodź wróć tutaj, no. Weź mnie zaatakuj rączką i zobaczymy, co się stanie.
No idę, idę, no.
Powinieneś oberwać.
Idę, idę.
O, widzisz?
A masz. A nie, ej, uderzyłeś mnie.
Jak, jak mnie zaatakowałeś?
Co ty robisz?
Nie! Jak ja cię zaatakuję, też obrywam! E, fajne! To jest zbroja, która ma ciernie, widzowie. To jest ten enchant, który sprawia, że jak ktoś nas zaatakuje, jak nosimy tę zbroję, to po prostu oberwie. Ej, chyba jesteśmy w jego głowie, bo zobacz, to chyba jest jego oko. Możemy podejrzeć, co się dzieje. Czy on tam jest?
Ty, a to są książki, to może...
Ej, on tam pali! On pali tę całą wioskę, bo strzela palącymi się ziemniakami. On zwariował, on jest wściekły.
O nie.
On strzela w samego siebie, Ufok. On próbuje rozwalić swoją bazę, bo wie, że my jesteśmy w środku. Nasz czas jest obliczony, policzony. O nie, Ufok.
O nie, a ja chciałem kota wziąć.
Musimy się pospieszyć z tą eksploracją.
Chciałem kota zaadoptować.
Jakiego kota? Gdzie tutaj masz koty? Ej!
No tam były koty egipskie.
On rozwala! Rozwala to!
Co rozma... O nie!
Niszczy oko! On zwariował, Ufok!
Ej, mam pomysł! Mam pomysł!
On jest wściekły. Coś tu jest? Tu chyba nic nie ma.
Patrz, tu są książki.
Jakie książki?
Może to jest jakaś... To, może to jest, może to jest jego wiedza na temat całego świata.
Wiedza, wiedza, ej, faktycznie, jesteśmy w jego mózgu, więc to ma sens, że tutaj są książki z jakąś wiedzą, ale w środku ja tutaj nic nie widzę, Ufok. Mi się wydaje, że to jest trochę pułapka, albo on jeszcze tej bazy nie skończył. Wydaje mi się, że musimy stąd zawijać, ale nie wiem, czy zrobimy to w jednej części. Wiesz co, Ufok, to mnie niepokoi, że on wie, gdzie mieszkamy, więc teraz mamy przerąbane. Musimy zrobić na niego pułapkę. Mamy dużo T N T.
To skoro...
Mamy dużo T N T. Może to wykorzystamy, co?
Mam pomysł. Bo skoro róg przywołuje go, to może jest jakiś róg, nie wiem, jak, jak skoro to jest kozi, to jest może jakiś barani, co go będzie odstraszał.
No. Nie, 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 Ufok, możemy zrobić to inaczej. Możemy zrobić dziurę, do której go przywołamy. Skoro ten róg go przywołuje, to możemy zrobić tak, że zrobimy na niego po prostu zasadzkę. Czekaj, jesteśmy z tej strony. On teraz się nie patrzy. On teraz podpala całą bazę. Chodź, chodź szybko, idziemy za, idziemy za jego bazę.
Okej. Uciekaj, uciekaj.
Chodź, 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 chodź. Dobra, zobacz, tu jest jakiś, jakiś, jakaś dziura, nie wiem.
Czekaj.
Musimy znaleźć miejsce, w które po prostu go zwabimy i on tu po prostu wpadnie. I to T N T zrobi taką dziurę, że on w niej będzie uwięziony. To jest jedyny sposób, jak możemy to przeżyć, Ufok.
To jest bardzo ciężkie zadanie, mi się wydaje.
To jest ciężkie zadanie, ale zaraz to zrobimy.
Bardzo ciężkie.
Czekaj, przekminimy to. Chodź, chodź, Ufok, tutaj. O, na tej czerwonej pustyni, to będziemy wiedzieć, że to jest tutaj.
Idę.
Możemy schować bardzo dużo tego T N T. Czy ty też zebrałeś trochę T N T, Ufok?
Mam z parę, ale nie mam dużo.
Dobra, dobra. Chodź, chodź. W takim razie ustawimy to T N T całe. Jesteś tutaj?
Idę, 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 widzę cię.
Dobra, i zrobimy tutaj po prostu bardzo dużo T N T, które on sam odpali, a przywołamy go tutaj jego rogiem.
Tutaj chcesz to robić. Ty, ty jesteś pod T N T? Uważaj na siebie.
Tak, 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 ej, Ufok, właśnie uważaj. Ja też muszę uważać, nie odpalamy tego jeszcze jak coś, Ufok. Rozstawiaj tu T N T, rozstawiaj tutaj pod tym T N T. Dajesz, chodź tutaj pod to T N T i porozstawiaj tam.
Daj trochę.
Okej, gituwa, gituwa, dobra, dobra.
Okej, daję, rozstawiam, rozstawiam, rozstawiam.
I teraz to co?
Tu coś jest, jakieś tory. To jest jakaś kopalnia w środku.
Jakie tory? Do, tak, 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 tam jest kopalnia, Ufok, ale teraz ona nam nie jest potrzebna. Ej, Ufoczku, a czym my teraz to odpalimy? Masz jakiś pomysł? Bo ja nie mam dosłownie nic. Mogę zrobić płytkę, ale boję się, że sami to jakoś odpalimy. Masz coś?
Mm, wiesz co, no, a, a redstone?
Czym możesz odpalić?
To, to, to ma jakiś sens?
No tak, to ma dużo sensu, ale nie mam ze sobą żadnego redstone'u. Możemy poszukać czegoś w tej kopalni. No ale nic.
A ja widziałem tam redstone, taki, taki dom, taki miał taki pokój tajemny z redstone'a, tam było pełno redstone'u.
Jaki pokój tajemny? Czy, czy, że w bazie?
No w tej bazie tego.
Ufok, czy, czy, czy...
No tak.
Czekaj, czemu mi nie mówiłeś o tym, że tam jest jakiś pokój z redstone'em?
Ale po co ci to wiedzieć? To, to chyba zwykła rzecz, Normalna, nie?
Co jest grane? Czemu tego nie widziałem? Dobra, Ufok, to musimy się skraść, tak żeby nas nie zauważył i zrobić to cichutko i sprawnie. Bez nie. Musimy zrobić to bezszelestnie i sprawnie. O, tak od tyłu chodź, dajesz, zakopiemy tutaj. Wykopię tu, cyk, cyk.
Ale to redstone da się tym odpalić?
Ale jaki redstone? O czym ty mówisz? No tak, Ufok, oczywiście, że da się odpalić. Chodź, chodź tutaj, ale gdzie ten pokój jest?
Idę, biegnę.
O czym ty mówisz? Czy ty mnie trolujesz, Ufok? Czy to jest twój jakiś prank?
No nie, gdzieś tam na dole, szukaj. Już do ciebie dobiegam. Jestem strasznie wolny, nogi mnie bolą od tego chodzenia. Chodź, chodź, idziesz za mną?
Ufok, tu nic nie ma, no nie ma tu nic, Ufok. O czym ty gadasz?
No tu, tutaj coś było.
Co? Co było?
Tu coś było, patrz.
Tutaj, e, co to jest?
Jakiś tajny pokój gdzieś był.
Co jest? Ej, co jest grane? Masz rację, tu jest masa redstone'a, a po... Ej, to jest nie dość, że redstone, to jest exp. Co jest grane? A poza expem jest... Ej, emiter sygnału! To jest z moda! I nawet jest tego armata na ziemniaki.
Co to daje?
Dobra, biorę armatę. Ej, Ufok, jesteśmy naprawdę w dobrej sytuacji. Stary, zobacz. To jest takie coś, co sprawia, że możemy emitować sygnał zdalnie. Zobacz, jeżeli tutaj wsadzę na przykład taki bloczek. O, zobacz.
No, i co? Prąd.
Tak, to mogę zdalnie odpalić redstone. Zobacz, stawiam drugi emiter.
No, i to oz...
I jeżeli włożę te same bloczki do środka, to patrz, jak odpalę tutaj, to odpala się też tutaj. Mam plan, jak to zrobimy. Ufok. Jeden z nas pójdzie ze Spike'iem i po prostu będzie musiał go zwabić, ok? W tamto miejsce.
O nie, czy to będę ja?
Yy, zaraz to przegadamy, a drugi z nas odpali to z daleka, ok? I tak, dobrze zgadłeś, to będziesz ty. Ty będziesz przynętą, bo ty masz róg. No jakby gdybym ja miał róg, to wiadomo, że ja bym to odpalił, no ale ja nie mam rogu, więc ja będę musiał zdalnie po prostu, wiesz, wszystkim zarządzać.
A co jeśli źle odpalisz?
Spokojnie, Ufok. Nie, dobrze odpalę. Odpalę tak, że tobie się nic nie stanie, a jemu stanie się wszystko, co najgorsze. On chyba nie patrzy. Biegnijmy, Ufok, biegnijmy, ja się podpaliłem. Dobrze jest ta woda, dobrze o tym pomyślałeś. I chyba jesteśmy bezpieczni.
Czekaj, biegnę, biegnę, biegnę.
O nie, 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 on tam jest, on tam jest, on tam jest. Jak to gdzie? Za bazą, za bazą jestem, chodź. Na tą czerwoną pustynię.
Ej, a skoro to, jak to się nazywa, ten przyrząd cały?
No, nadajnik sygnału. Jakoś tak, emiter, no.
A da się to na przykład podłączyć do jego mózgu i przejmiemy jego sygnał?
Wiesz co, nie wiem, jeżeli go uwięzimy w tej dziurze, którą mu zrobimy, to bardzo możliwe, że będziemy mogli robić jakieś eksperymenty, ale póki co tego nie wiem.
Zostanie naszym kolegą?
Dobra, ustawiam teraz coś takiego, żeby to odbierało sygnał. Okej, w ten sposób ustawię się z bezpiecznej odległości. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj będzie już okej.
No, co, wołać?
Cyk, zrobione. Ufok, tak, możesz go wołać, możesz go wołać.
A gdzie ty? A gdzie ty jesteś?
Ja jestem troszkę daleko, jestem przy rzeczce, od razu biegnij do rzeczki.
Gdzie ty?
Jak go zawołasz, zobaczysz, że on widzi cię, to biegnij do rzeczki. Okej, Ufok?
Dobra, dobra. Mogę dmuchać?
Dobra, to dajesz.
Dmucham i...
Tak, dmuchaj, dmuchaj.
O!
O! Okej.
I, i, i co?
Jeszcze go nie widzę. Jeszcze go nie widzę. Biegnie! Biegnie, ufok! On cię widzi, tak?
O nie!
Dobra, dobra, dobra.
Tak, rzuca mnie kartoflami. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
To czekaj, uważaj, uważaj! Powiedz, kiedy odpalać. Już odpalać?
Nie, nie, jeszcze nie. On, czekaj.
Jak on będzie idealnie, jak on będzie idealnie, uciekaj, uciekaj po prostu. Jak on będzie idealnie w tym miejscu, to odpalę.
Uciekam, uciekam. Okej, okej. I, i czekaj. No, odpalaj szybko, odpalaj, odpalaj, odpalaj.
Dobra, odpalam! Leci! Leci T N T!
I co? O nie, i co się stanie?
Zaraz wybuchnie. Tak! Wybucha!
O!
Dobrze, ale laguje! Ale dupło! Co jest grane? Ja trochę może lepiej ucieknę i... Jezu, cały czas wybucha! <gasps> Spadł!
Ej, wysadził go w powietrze.
Spadł! Spadł do dziury! Jo, jaka ta dziura jest ogromna! Ufok! On jest tam na dnie. Przeżył ten wybuch, ale skubany chyba stąd tak łatwo nie wyjdzie. Póki co jesteśmy bezpieczni, Ufok. Udało nam się.
Ej, można to zalać rzeką przecież.
No, teoretycznie można. Nawet mamy do tego wiadra wody, więc ja wyleję te trzy wiaderka, a resztę ufok dajesz ty. Nie, nie, bo on się podsadzi wodą. On jest sprytny, skubany. Lepiej nie, lepiej nie. O, ale on tam się pali. Dobra, mam nadzieję, że on tak łatwo stąd nie wyjdzie. Najlepiej jak zasypiemy piachem tę wodę, żeby nie chciał wyjść właśnie wodą. Ale póki co wydaje mi się, że jesteśmy bezpieczni. Więc przygoda udała nam się, ufok. Mamy zbroje kaktusowe, poznaliśmy sekrety Spajka i co jest w środku. I uratowaliśmy wioskę! Sukces, widzowie! A ty kliknij teraz film, który masz na ekranie, ponieważ YouTube mówi, że jest idealny dla ciebie. Subskrybuj kanał, łapkuj w górę i do zobaczenia na następnym odcinku.